W historii świata, szczególnie w historii wojskowości, jedna jest bitwa, która rozpala serca, emocje, umysły. Jedna jest bitwa, która wyrasta ponad wszystko inne. To Termopile, to spartański król Leonidas i jego trzystu najdzielniejszych Spartan, którzy nie zawahali się oddać życia w praktycznie beznadziejnej, strace-, straceńczej misji. Wszyscy znamy i film trzystu i tak dalej. Pod względem militarnym ta bitwa nie miała wielkiego znaczenia, trwała tylko parę dni. Na chwilę opóźniła marsz, marsz Azji w kierunku Europy, w kierunku cywilizacji greckiej. Także po wojskowemu to nic tam się nie wydarzyło. Ale zobaczcie, do dziś rozpala nasze umysły i wyobraźnię. Dokładnie taką samą rolę odegrała wtedy. Rok później ta armia z Azji została pokonana pod Platejami. Tam już były dziesiątki tysięcy Greków. To już było wielkie, frontalne zwycięstwo. Ale siłę ducha dała bitwa pod Termopilami. Bo to nie masa, nie <clears throat> wielkie takie, można powiedzieć, powalające strategicznie, taktycznie bitwy są w naszych umysłach jako symbole. Ale bitwy, gdzie właśnie serce zostało rzucone za przeszkodę. I żeby pokonać wroga, to naród musi mieć takie przykłady, takich powiedzmy prawie że straceńców, którzy jak major Hubal rzucą swój los, swoje serce za przeszkodę. Żeby nie było, że tylko tak opowiadam o wojskowości, otwórzcie sobie Księgę Izajasza, szósty rozdział. Bóg tam pyta. Misja niewiarygodnie trudna, prawie że straceńca. Kogo poślę? A Izajasz odpowiada: oto jestem, poślij mnie.